No hello, tutaj Purpose, witam was w kolejnej gierce z PlayStation trzy, którą, na której mamy okazję sobie pograć i pooglądać e, dzięki Razer Ripsaw, która pozwala nam to urządzonko, wiecie, prze-, przechwytywać. E, I dzisiaj ModNation Racer, e, gierka, którą kupiłem wiele lat temu i w sumie w nią nie pograłem. Znaczy zagrałem sobie teraz przed, przed y, nagraniem i stwierdziłem, że jestem straszną lamą, e, beznadziejnie mi idzie, e, więc będzie śmiesznie i wszyscy będą zadowoleni, bo, bo idzie mi totalnie do dupy. Przegrałem każdą próbę, którą tylko próbowałem przejechać, no ale no, wiecie, no, no, no nie zawsze tak dobrze wychodzi, jakby się chciało. E, na padziku już dawno nie grałem, ale utytułany w ogóle. Kupiłem sobie w ogóle inny padzik, yy, no ten nieory-, nieoryginalny. Zobaczcie, jak się nazywa. <laughs> Quer. Yy, powiem wam, że nawet daje radę ten drugi padzik. Po, po prostu nigdzie nie mogę znaleźć oryginalnego.
Współzawodnictwo nabiera pustyniach burzy piaskowej.
W żadnym sklepie tego nie sprzedają.
Tu odbędzie się pierwszy wyścig trzeciego Pucharu Świata.
Dobra, pomiń. Lecimy. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Mm, mm, mm. Aha, i zostaliśmy na starcie, bo nie, nie trafiłem ze startem. Wow! Mhm, to już dobrze mi, dobrze, dobrze zacząłem. Jest nieźle. Trzeba driftować, żeby móc sobie przyspieszenie potem wykorzystywać. Mhm, tylko że nie wolno tego tak sp-, sp-, spaprywać, jak ja to właśnie zrobiłem. Nie wolno tego robić. Dobra, ale za to przynajmniej mam... Ła, nie no, ja jestem po prostu <laughs> totalną lamą w tego typu gierki. Który jestem dziesiąty na dwanaście. Nie no, żal, żal kropka P L po prostu. <laughs> Ale przecież tu chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, nie? No nie, no nawet najprostszej rzeczy nie potrafię zrobić. Turbo driftem. Ale ja mówię wam, ja się w końcu nauczę w to grać. I wtedy będzie wszystkim, co mi właśnie napisali. dwunasty na dwanaście. Chciałem powiedzieć, że wszystkim, którzy mi napisali, że jestem lamą, będzie głupio. <laughs> Ale chyba nie, nie będzie.
Całe okrążenie bez wypadnięcia z toru. I co? Spodziewasz się tortu? To przecież twoja praca.
No jak bez wypadnięcia, skoro wypadłem.
Driftem, driftem. No nie takim driftem. Powiem wam, że dosyć ciężka klawiszologia tu jest, bo chwycenie y, R jeden, e, znaczy R dwa, które jest gazem, L jeden do przyspieszenia i do tego wciśnięcie kwadratu, żeby y, odpalić jakąś tą, no wiecie, dodatkową moc, to jest y, naprawdę trudne na raz. Przynajmniej nie dla moich zgrabiałych starych rąk już. Nie jest to łatwe, nie? O Jezu! A, nie, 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 nie. O, dziękuję. Uciekłem przed rakietką. Nie, no i jeszcze X-a, żeby podskakiwać, żeby wejść, yy, prawda, w, w tego. No nie! Dobra, żeby właśnie zacząć driftować, to muszę jeszcze X kliknąć. Czas w powietrzu tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem. To powiem wam, że już lepiej mi szło, jak nie nagrywałem.
Dobrze, dwa okrążenia bez wypadnięcia. Zasługujesz na premię, ale jej nie dostaniesz.
Mhm. Hie, hie, kurde. Trafiłem kogoś. Ósme miejsce. Kurde, czemu on tak mocno driftuje? Ja wiem, że to ja daję ciało, ale trzeba na coś zrzucić. No nie, no już tak mi zaczęło dobrze iść. Mhm. Nie no, teraz to żem zrobił w ogóle. Teraz, teraz to żem zrobił. Ja w ogóle nie lubię sterować gałkami, a tu się niestety steruje gałkami. Ajajajajaj. Ja się nauczę w to, to grać, mówię wam. Nie trafiłem. Ja się kiedyś nauczę w to grać i wtedy będę kozaczył. Kurde lebele w pysk. Nie! Już myślałem, że się w ogóle nie zmieszczę. To jednak niebezpieczne rzeczy się dzieją. No i co to ostatnie? Aha, nie no, świetnie, dobra. W ogóle...
Bardzo słaby występ najnowszego kierowcy ModNation.
Dwa, dwadzieścia trzy sekundy w ogóle... Nie, dobra. Y... Dobra, dalej, dalej, dalej. Nie róbmy już sobie y, totalnej siary, po prostu y, udawajmy, że tego, tego nie było. Tego po prostu nie było, dobra? Y, i, i przejdźmy do następnej rundy. No nie, w ogóle, jak to... Jak ja mam to przejść? Dużo bardziej wolałbym sterować yy, strzałkami niż gałkami.
Zaraz, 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 zaraz. Właśnie, a bo ja to mam, zobaczcie, a ja, bo ja już jestem... A, ja w to kiedyś grałem i to już jest wysoki poziom, to jest po prostu czwarty poziom. Dobra, to ja wam pokażę może <laughs> na jakimś takim wcześniejszym, że, że wcale nie tak, nie tak najgorzej mi idzie jednak i to tylko, wiecie, yy, to był po prostu już bardzo wysoki poziom, a ja długo nie grałem i zapomniałem, jak się jeździ, nie? Rozumiecie sami. No, zaraz, zaraz wam pokażę. Zaraz, zaraz będzie dobrze. Górnicza szczelina. Uwaga dla drifterów. Możesz przejechać okrążenie czterema długimi driftami. Hmm. Czyli dla, coś dla mnie, bo ja jestem mega ko cozy, kokso, driftero, yy, drift king. No dobra. Nie jestem. Ale będę się starał być. Także wiecie. Trzeba mieć marzenia, prawda? Yy, ale, ale tak, ale no zdecydowanie tam sobie za wysoki poziom trudności wziąłem i, i to dlatego tak przyszło. Będzie fajnie. Jezu, jak ja się cieszę w ogóle, że mam tego Ripsawa. Um, muszę sobie w ogóle wykupić PlayStation Plus, bo ja mam całe mnóstwo gier na PlayStation e, trzy, tylko że no, na PlayStation Plus są poblokowane, bo po prostu już nie korzystałem z konsoli od bardzo dawna. Bo powiem, przyznam wam się do czegoś.
W górniczej szczelinie. Tu.
Przyznam wam się do czegoś, że... Yy... O, tu, tutaj jadę swoim. Że, że, że jak się zaczyna nagrywać gry, yy, to jakby się kończy czas na zwykłe granie. Takie o, żeby sobie pograć. O cholera. A to jest ten, ten mega drift. Ahaha, tylko że spaprałem go, ale jestem pierwszy, patrzcie. No nie. Wiedziałem, że mnie ktoś zaraz dorwie. Ale spoko. Przynajmniej przez chwilę byłem pierwszy, także pokazałem, że... Ale fajnie, to faktycznie można to jednym mega, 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 mega długim driftem zrobić. Patrzcie na to. Ale fajne. Oj, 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 ten dostał jakąś super turbo jumpa. Ła, idealnie. I pierwsze okrążenie przejeżdżam na pierwszym miejscu. No nie, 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 kurde. No niestety przed tą rakietką się chyba nie da uchronić. Dobra, jedziemy znowu driftem. Aha, to niestety nie była rakietka, to był... Jest, trafiłem go. Ale ja jestem dobry.
Mhm. Aha, straciłem to. Jak on to zrobił? Ja jeszcze, ja jeszcze niestety nie jestem taki kozi, żeby... No jedź! No nie rób mi to. Naprawdę, jeden błąd, jeden błąd i jestem na samiuśkim końcu stawki. No to już to spaprałem. Dam radę. Dam radę. Nie, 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 no ale to jest hamuwa w ogóle. Jestem trzeci. No i skończyłem trzeci. Kurde lebel, a tak mi fajnie szło.
Wspaniały wyścig, obfitujący
Rozpocznij od nowa. Jeszcze, jeszcze raz chcę to przejechać. Dam radę. Dam radę to wygrać, mówię wam. Ale mnie zepchnął. Dobra. I driftem. Oj, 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 oj. Kurde, spaprałem, spaprałem, naprawdę spaprałem takiego prostego drifta. Do tyłu nie wiem jak ja, nie wiem jak się strzela do tyłu, szczerze powiedziawszy. Muszę spróbować strzałka do tyłu i, i strzał. Nie. To pewnie któreś R jeden, L jeden, aj, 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 aj i tak dalej.
Dobra, spróbujmy. Też nie. No To już nie wiem. Trójkąt i strzał? Tak, to będzie to. Czyli trójkąt, w którym się zagląda do tyłu i, i strzał. Ale piękny drifcik wyszedł. Ale poszła. Nie. Kurde, ale teraz mnie zaatakowali jeden za drugim. No to restartuj się, na co ty czekasz w ogóle, hopek. Roztropek. Ostatnie okrążenie. Dobra. Trafiony, zatopiony. Cyku, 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 cyk. Dam radę, wygram to, mówię wam. Jak? Jak on mnie wyprzedził? Jak on to do cholery zrobił? No tuż przed metą, no tuż... Aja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 j. No nic, jeżeli wam się podobają tego typu gierki, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.